Siemanko, to znowu ja. Trochę upaciany, ale jak to na wiosce się pracuje. Tutaj macie moją kosę spalinową Demona. Niestety mamy małą awarię, zaraz wam pokażę, co się stało. Tutaj jest moja stara przekładnia kątowa. Niestety się rozsypała. Specjalnie ją rozebrałem, żebyście zauważyli. O, tak o wygląda. A się rozsypała dlatego, że w tamtym roku zgubiłem śrubkę. I jak to na wiosce nie chciało mi się szukać, patrzeć. No i wszystko tu się dostawało do niej. No i niestety to zrobiło swoje. Przekładnia padła. Tak zjechało. O, może wyostrzy zębatkę. No ale chodziła ponad rok na takiej rozwalonej. Wczoraj przyszedłem, żeby o, tutaj widzicie kawałek pokosić, ale już niestety nie dała radę. Się ślizgało. Zamówiłem drugą. Przekładnia kątowa kosztowała mnie niecałe trzydzieści złotych. Do tego zamówiłem drugą osłonę, bo tutaj mi się zgubiło ostrze. Moja ma dziewięć frezów i ma dwadzieścia osiem milimetrów, bo jeszcze jest dwadzieścia sześć milimetrów. O, także akurat ta jest do tego. Kolor czerwony, od razu ze wszystkimi dodatkami. Myślałem, że po prostu przyjdzie sama przekładnia. Starą przekładnię ściąga się bardzo prosto, bo ona, przypuśćmy, o, jest tako założona. Odkręcamy jedną śrubkę, tutaj mamy drugą śrubkę. O, ta śrubka wchodzi tutaj i po prostu ją wyciągamy. Bardzo proste. Także nie ma problemu wymienić. Teraz włożymy po prostu drugą, skręcimy i będziemy odpalać i będziemy patrzeć, jak chodzi. Stara przekładnia jest identyczna jak nowa. Tu mamy już nowiutką, również dali, bo myślałem, że przyjdzie same to. Od razu dali jeszcze cały zestaw. Także mam całą nową, kompletną. Tylko to mi nie będzie potrzebne, po prostu założę to. Przykręcę bęben i będę latał dalej. Czyli to idzie w sumie, znaczy to. To idzie na złom. No to jeszcze mi się może przyda, chociaż i tak będę na nowe jechał. Składamy i będziemy działać.
Tutaj odkręciłem śrubkę, myślałem, że nie ma smaru, ale jest po sam kurek napchane, także jedno z głowy. Bynajmniej w tej przekładni. Także o smar nie muszę się martwić. Tak jak przy rozkręcaniu, tu mamy jedną śrubkę. Tu mamy drugą śrubkę, która wchodzi tutaj. Składanie bardzo, bardzo proste. Tak jak widzicie, wymiana zajmuje dosłownie jakby z rozebraniem, to tylko odkręcamy tą śrubkę, tą śrubkę, wyciągamy starą przekładnię, wkładamy nową, tu przykręcamy do tej dziurki, tu łapiemy do tego, tu ewentualnie możemy zobaczyć, czy dali nam smar do środka, jeśli nie, da, nie dali, wkładamy, jeśli jest, nie ruszamy. Obudowy tej na razie nie będę zakładał. Sobie to zrobię kiedy indziej. Tutaj, że nie, nie, mimo że ostrza nie mam, ale tam na razie mi nie przeszkadza. Ta też, tu mi się śrubka odkręciła. Zrobiłem prowizorycznie. No i tak to wygląda. Szybka wymiana. Zaraz założymy bęben i spróbujemy pokosić na nowej przekładni.
Nowa przekładnia spisuje się na pewno bardzo dobrze. Żyłkę stosuję, dla tych co od razu pytają, trzy milimetry. Kwadratowa. Naprawa mnie kosztowała w sumie sama przekładnia dwadzieścia dziewięć złotych. Jakbym zawiózł do serwisu, to pewnie by policzyli z cztery pięć dych, plus do tego jeszcze naprawa. To pewnie koło stówy serwis sobie zażyczył, jak nie więcej. A dla mnie to zajęło ile to? Ogólnie dziesięć minut roboty na spokojnie. Wykręcić, wziąć nową, sprawdzić, czy jest smar, założyć nowiutką i można działać. Także polecam robić samemu. Kombinujcie, zawsze to pieniądze w kieszeni. Kosa działa idealnie. Może jak słyszeliście, w ogóle nie słychać jak pracuje. W poprzedniej to ładnie zagłuszało. Także teraz odpalam, koszę dalej. No, mam kibiców.
Pomachaj, Miłosz. Zrób papa.
O, no. Także jak widzieliście, wymiana bardzo szybka. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jeśli materiał się podobał, dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. No i widzimy się w następnym odcinku. Heja!